No dobra, to dzisiaj wstąpimy do takiej analogowej ekstraklasy. Taki mój prywatny ranking wkładek M C, powiedzmy w okolicach pięciu tysięcy. Jedna do niedawna tyle kosztowała, ale jakiś czas temu dość mocno zdrożała. Zanim jednak przejdziemy do konkretnych modeli, musimy zrozumieć, dlaczego w ogóle dążymy do technologii Moving Coil. Historia wkładek, jakby nie patrzył, jest to nieustanny wyścig o redukcję masy drgającej. W klasycznych wkładkach M M poruszamy magnesem, który choć miniaturowy w skali mikroświata rowka płyty, jest ciężkim kowadłem. Zasada bezwładności jest nieubłagana. Im większa masa, tym trudniej ją zatrzymać i wprowadzić w ruch, co w świecie audio oznacza spowolnienie transjentów i utratę mikrodetali. Tak w skrócie. Wkładka M C odwraca ten porządek. Magnesy są stałe i potężne, a poruszają się cewki przymocowane do wspornika igły. Ewolucja M C to przejście od miedzianych uzwojeń do cewek nawiniętych drutem ze srebra lub miedzi monokrystalicznej o grubości ludzkiego włosa. Dzięki temu igła reaguje na mikroskopijne zmiany w rowku płyty niemal natychmiastowo. To przekłada się na lepszą mikrodynamikę i na pasmo przenoszenia sięgające daleko poza dwadzieścia kiloherców. Dzisiejsze wkładki M C to szczyt precyzyjnej mechaniki. To trochę takie zegarmistrzostwo, które pozwala usłyszeć nie tylko muzykę, ale i akustykę sali, w której ją nagrano, owe mityczne powietrze między instrumentami i inne takie tam, powiedzmy, te audiofilskie czary-mary. Wybór wkładki za około pięć tysięcy to faktycznie jest swego rodzaju moment krytyczny. To tutaj według mnie kończy się bezpieczne, poprawne granie, a zaczyna bezkompromisowa walka o estetykę dźwięku. Za te pieniądze producenci mogą już zrezygnować z rurek aluminiowych na rzecz wsporników z boru czy rubinu oraz szlifów typu Microline czy Shibata. Tu budżet, którym, to budżet w taki, w którym decydujecie, czy wasz system ma być chirurgicznym skalpelem, czy jednak coś w stylu barwnego pędzla. I zaczynamy. Coś dla fanów heavy metalu, ostrego rocka i mocnego uderzenia, ale i nie tylko. Jasmine Turtle. Oczywiście recenzja jest już na moim kanale. To chińska marka, która udowodniła światu, że Made in China w audio może również oznaczać luksus i artystyczne podejście. No oczywiście, zasunęli łączeniem tradycyjnego rzemiosła z nowoczesną inżynierią. Model Turtle to hołd dla chińskiej tradycji. Rzadko bowiem spotykamy taki materiał w służbie audio. O czym mówię? Ano budowa. Korpus jest wykonany z prawdziwej porcelany. W białej porcelany z niebieskimi wzorami. Porcelana dzięki swojej gęstości i strukturze oferuje unikalne właściwości tłumienia rezonansów wewnętrznych, których nie posiadają metale czy tworzywa. Wspornik rubinowy, szlif, line contact, masa własna, uwaga, to aż czternaście i pół grama. Chyba jedna z najcięższych wkładek, jakie miałem. Chociaż musiałbym zobaczyć, ile waży moja litewska wkładka. Pewnie coś koło tego. Podatność dwanaście, więc założymy tą wkładkę wyłącznie na ciężkie ramię, żeby to miało sens oczywiście. E, jak to gra? Bas. Bas jest gęsty, osadzony bardzo nisko, o charakterze niemal organicznym. Nie szuka się tutaj twardego, estradowego uderzenia. To bas, który oddycha. W nagraniach Dead Can Dance stopa, taka powiedziałbym, no chyba perkusyjny, ma swoją fizyczną objętość, ale przede wszystkim masę. Masę, która wypełnia bezproblemowo pokój, tworząc mroczny, gęsty fundament. Średnica to raczej coś w stylu gęstego syropu. Kwintesencja muzykalności. Wokale są wypchnięte o krok przed linię kolumn, nabierając niesamowitej namacalności. Głosy męskie nabierają powagi, a damskie stają się aksamitne i nasycone harmonicznymi. Nie ma tu cienia suchości w tym dźwięku. Wysokie tony, hmm, ten wspornik nadaje im taki lekko specyficzny blask. Są krystaliczne, ale podane z taką kulturą, że sybilanty na płytach, nie wiem, Ewy Cassidy stają się częścią spektaklu, nie błędem. Góra jest perlista, nie męcząca. Scena budowana jest dość blisko, gęsto, stawiając na intymność i głębię zamiast na nieskończoną szerokość. Muzykalność w mojej ocenie dziesięć na dziesięć. To wkładka, przy której zapomnisz o analizowaniu pasma i po prostu słuchasz kolejnej strony. Rekomenduję ją bardziej do jazzu wokalnego, małych składów, muzyki barokowej, no i tak jak powiedziałem, heavy metal. No i teraz coś zupełnie nowego, świeża seria od Ortofona i ja wybrałem model M C X trzydzieści. E, miałem już okazję ją dwukrotnie posłuchać, e, tak troszkę nawet dłużej i no, spodobała mi się ta wkładka, e, bardziej niż powiedzmy tam kontrapunkty czy kwintety. Duński Ortofon to niewątpliwie jedna z najstarszych i największych producentów, jeden z największych producentów wkładek gramofonowych na świecie. To oni w czterdziestym ósmym opatentowali chyba w system M C. Seria X to ich najnowsze dzieło, łączące no, sto lat tradycji z drukiem trzy D w metalu.
No, budowa korpus to spiekany proszek tytanowy, tak zwana ich technologia S L M. Miałem okazję porozmawiać z jednym z pracowników Ortofona podczas High-End Show w Monachium. Bardzo, bardzo się chwalił tymi wkładkami i w sumie trochę się nie dziwię. A okej, jeszcze wówczas miałem okazję posłuchać. Sztywność tego materiału jest niemal nieograniczona, co pozwala na bezstratny transfer energii z igły do cewek. Wewnątrz mamy uzwojenie srebrne, masa dziewięć gram, podatność piętnaście, szlif Nude Fine Line. Ramię raczej średnie, nada się też do ciężkiego. Bas. No i tu jest fajna sprawa. Odwrotnie troszkę jak w Jasminie. Otóż definicja kontroli i szybkości. E, Fantastyczna stopa perkusji jest krótka, bardzo precyzyjna, a słuchając partii basowej Marcusa Millera usłyszycie każde szarpnięcie struny z idealnym timingiem. Bas nie ma tendencji do ciągnięcia się, jak to czasem jest w Jasminie. Uderza i gaśnie dokładnie wtedy, gdy kończy się impuls. Średnica jest bardzo czysta, neutralna, wręcz przezroczysta. Ortofon tutaj nic nie dodaje od siebie. Jeśli nagranie jest suche i techniczne, no niestety to usłyszysz. Jeśli jest bogate, to X trzydzieści odda to z matematyczną dokładnością. To brzmienie bardziej o charakterze studyjnym. Wysokie tony bardzo rozdzielcze, pokazują mnóstwo powietrza i mikrodetali. Blachy perkusji mają właściwy metaliczny blask, który jest czysty i nie przechodzi w pisk ani ziarnistość. Wzorcowa jest też stereofonia. Każdy instrument ma swoje, znów precyzyjnie wyznaczone miejsce na bardzo szerokiej i głębokiej scenie. Muzykalność wynika tu z perfekcyjnego porządku i braku zniekształceń, a nie z ocieplenia barwy. Rekomendacja? Wielka Symfonika, bo tam usłyszycie naprawdę każdy instrument. Świetnie sprawdzi się ta wkładka też z elektroniką, nawet tą bardziej skomplikowaną, czy tą z nowoczesnych produkcji. No i teraz taka wkładka, która no nie tak dawno kosztowała trochę mniej, a teraz widziałem chyba troszkę powyżej sześciu tysięcy nawet, a mianowicie Lyra. Lyra to powiedziałbym coś w stylu takiej butikowej manufaktury z Japonii, prowadzona przez Stiga Bjorga i Jonatha Kerra. To wkładki dla tych, którzy no nie uznają tej pójście na kompromis w kwestii rozdzielczości. Budowa to jest ten ich system New Angel, czyli ta cewka pozycjonuje się idealnie centralnie w polu magnetycznym dopiero po opuszczeniu igły na płytę. Wspornik boronowy, szlif na, na, od Namiki MicroRidge, masa siedem i trzy gramy, podatność dwanaście, więc zaleca się ją do zastosowania mm, do ramion o średniej wadze. No i ja też zalecam bardzo mocno przyłożyć się do kalibracji, szczególnie V T A i azymut. I uwaga, V T A nie dziewięćdziesiąt stopni. Bas. Czysta energia i dynamika. W utworach Rage Against the Machine dół pasma uderza z furią karabinu maszynowego.
Nie ma tu mowy o jakimkolwiek spowolnieniu czy zaokrągleniu krawędzi. Bas jest twardy, konturowy, niesamowicie szybki, a przy tym potrafi zejść naprawdę nisko. Średnica jest hiper szczegółowa, ale też przy tym zdecydowanie bardziej otwarta. Lyro Delos wciąga, wyciąga na wierzch faktury, których nie usłyszycie na znacznie tańszych wkładkach. Każdy oddech wokalisty, każde muśnięcie struny gitary jest niemal fizycznie namacalne. Wysokie tony to jazda bez trzymanki. Jeśli płyta jest nagrana ostro, no znów usłyszycie to bez absolutnej litości, ale na dobrych realizacjach góra jest świetlista, otwarta i nieskończenie długa, budując niesamowite wręcz poczucie realizmu. Ta wkładka buduje bardzo dobrze ułożoną i ogromną przestrzeń, szczególnie w głąb. Lokalizacja źródeł pozornych jest punktowa. To wkładka trochę dla analityka, który chce wejść do środka nagrania i policzyć muzyków na scenie. Ale mimo tego świetnie się sprawdza z rockiem progresywnym. No nie wspomnę o tym, jak ona pokaże możliwości realizacji audiofilskich płyt winylowych. Rock, muzyka progresywna, jazz, jak najbardziej. No i coś, co chyba najwięcej razy w życiu montowałem, ale przepraszam was, lepszych zdjęć nie znalazłem na telefonie w archiwum, e, czyli Hana. Hana, która weszła na ten rynek naprawdę z buta, można powiedzieć. Oczywiście jest to marka należąca do Excel Sound Corporation. Być może niektórzy z Was jeszcze pamiętają wkładki Excel. Ale tak czy siak jest to japoński gigant, jeżeli chodzi o produkcję wkładek gramofonowych, bo przez dekady produkował swoje wkładki dla wielu, wielu producentów. Były to oczywiście wersje O M-owe. Hana to ich autorska wizja idealnego brzmienia, oparta z jednej strony na tradycji, a z drugiej strony na nowoczesnych polimerach. Budowa no to jest ten korpus Delrinu, materiał o jak najbardziej dobrym, o dobrych właściwościach tłumienia. Elementy mrożone kriogenicznie. Tak, wiem, niektórzy się odezwą zaraz, bo wiedzą o tym, że niektórzy nawet producenci swoje przewody kriogenicznie gdzieś tam mrożą. No ale nieważne. Wspornik boronowy, szlif microline, masa dziewięć i pół, podatność dziesięć, więc ramię średnie i ciężkie jak najbardziej. Bas, a uwaga przy ustawieniu, dziewięćdziesiąt dwa stopnie jest najlepiej, jeżeli chodzi o V T A. Bas gęsty, mięsisty, bardzo, ale to bardzo solidny. Daje poczucie stabilnego fundamentu, na którym opiera się cała reszta pasma. Jest bardziej nastawiony na wypełnienie pokoju dźwiękiem niż na suchą techniczną precyzję. Średnica to chyba najpiękniejszy element Hany według mnie. Jest ciepła, jest barwna i niesamowicie no nie wiem, ludzka. Głos, no wróćmy do Ewy Cassidy, brzmi z nią wręcz wzruszająco. Tak, ma odpowiednią wagę, emocjonalny ładunek, średnica jest gładka jak jedwab. Bardzo mi się podoba Hannah pod tym kątem. Wysokie tony są kulturalne, są szlachetne, no a mamy szlif Microline, który no fantastycznie śledzi rowek, co przekłada się na brak zniekształceń sybilantów. Góra jest detaliczna, ale lekko zaokrąglona na samym skraju, co sprzyja też długim odsłuchom. Hana jest spójna i stabilna, wszystko płynie jako jedna wielka opowieść muzyczna. I też bym coś takiego zasugerował, że muzykalność w tym wypadku jest priorytetem ponad laboratoryjną analitykę. Analitykę. I raczej lekko jaśniejsza jest to wkładka. Blues, soul, jazz, długie wieczorne odsłuchy. Taka jest moja rekomendacja. E, no i co? No i Sky Analog, no to tutaj też jest recenzja oczywiście na moim kanale, tym razem model G dwa. Jasne, to nowa, potężna, potężnie chcą Chińczycy wejść na rynek wkładek typu M C, która w krótkim czasie zasunęła zmiana, powiedziałbym, zabójcy gigantów. Wkładki Sky Analog oferują technologię i precyzję wykonaną znaną z modeli znacznie droższych. Budowa. Aluminiowy korpus, bronowy wspornik, szlif Jana Bora, masa dziesięć, podatność dwanaście, więc typowo pod średnie ramię, ale pod ciężkie też podejdzie. To, co według mnie jest największą wizytówką Sky Analoga G dwa, to bas. Potężny, motoryczny, ze świetnym rytmem. W nagraniach grupy, ach, czasem mi się uda włączyć, powiedzmy Yellow na przykład, pokazuje, co to znaczy kontrola, potęga i tak zwany wykop. To bas, który prowadzi utwór i zdecydowanie nadaje mu tempo. Średnica jest rzetelna, realistyczna, czysta, nie koloryzuje w stronę ciepła, ale też nie chłodzi przekazu. Instrumenty dęte mają odpowiedni blask i zdrową agresję tam, gdzie wymaga oczywiście tego nagranie. Wysokie tony odważne, jasne, bardzo dynamiczne. Dają poczucie świeżości i ogromnej dynamiki w skali mikro. Talerze perkusji mają swoją wagę i naturalny metaliczny dzwon. Scena szeroka, wręcz koncertowa, z dobrym rozmachem. To wkładka, która żyje i pulsuje energią, wciągając słuchacza w sam środek muzycznej akcji. Moja rekomendacja: elektronika, rock, duże składy orkiestrowe, no i bluesior, jak najbardziej. Z X R pięćdziesiąt K. No jest to wkładka, którą zinstalowałem może z dwa razy. W przeciwieństwie do Hany, której pewnie ze dwadzieścia razy. Ehm, Nakatsuka Hiyasoi, założyciel Zyxa, to inżynier swego rodzaju w Japonii uznawany za legendę. Opiera się na Zyxa, jakby opiera się na takiej filozofii real stereo, czyli eliminacja przesunięć fazowych pomiędzy kanałami, co jest kluczem do ich legendarnej stereofonii. Konstrukcja open air, czyli bez takiego dużego zewnętrznego korpusu. Wspornik z włókna węglowego. Masa pięć gram, czyli prawie trzykrotnie lżejsza od Jasminy. Podatność piętnaście, więc typowe japońskie podejście.
Szlif line contact, czyli nada się do ramion średnich i do ramion lekkich, jakby ktoś chciał swojego duala, e, Golda czy tam pięć tysięcy, siedem tysięcy wyposażyć w najlepszą możliwą wkładkę, to Zyx być może jest jedną z nich. Bas jest zwinny, sprężysty, szybki. Nie ma tu może takiej potęgi jak nie wiem, w Denonach na przykład sto trzy R, ale Zyx jest niezwykle finezyjny w pokazywaniu barw basu. Słychać różnicę pomiędzy różnymi typami kontrabasu czy gitary basowej. Średnica jest eteryczna, przezroczysta, pełna mikroinformacji. Dźwięk w tym wypadku w średnicy całkowicie odrywa się od głośników, tworząc iluzję obecności instrumentów. Brak korpusu sprawia, że średnica jest wolna od jakichkolwiek pudełkowatych rezonansów. Przynajmniej tak ja to widzę. Wysokie tony są fenomenalne, pełne powietrza, blachy perkusji brzmią niezwykle naturalnie, z długim, krystalicznie czystym wygasaniem. Góra pasma jest niesamowicie szlachetna. Holografia na najwyższym poziomie. Instrumenty materializują się w powietrzu w sposób niemal magiczny. Muzykalność wynika tu z lekkości, swobody, naturalności przekazu. Moja rekomendacja: jazz akustyczny, muzyka kameralna, e, muzyka filmowa, jak najbardziej. Jeżeli szukacie wkładki, która ma fenomenalną przestrzeń, to właśnie Zyx jest tego typu wkładką. E, no i E A T, e, number pięć. Muszę Wam powiedzieć, że jeżeli ktoś posiada obecnie na przykład Denona sto trzy R i chciałby wejść półkę wyżej, no to myślę, że jest to właśnie ta wkładka. European Audio Team E A T, prowadzone przez Josefinę Lichtinger. Firma łączy elegancję z bezkompromisową inżynieryą, często wyznaczając standardy w kwestii designu i jakości wykonania. No spójrzcie, jak wygląda ta wkładka. Mamy tu polimerowy korpus o dużej gęstości. Masa własna aż piętnaście gram, więc znów ciężka wkładka. Pie-, podatność piętnaście. E, szlif Nude Fine Line i ramię, no raczej do, do ciężkiego ramienia. Bas fantastyczny, monumentalny, głęboki. Fundament w nagraniach Vangelisa czy ścieżkach dźwiękowych ma tu niesamowitą wagę i fizyczną odczuwalność. To bas, który kładzie dywan pod całe nagranie. Średnica jest gęsta, kremowa, bardzo nasycona. Głosy mają body, są duże, osadzone głęboko w przestrzeni. Średnica jest lekko ocieplona, przynajmniej taki ma charakter, ale to dodaje tym nagraniom przyjemnego sznytu. Nawet powiedziałbym, że jest delikatnie wysunięta do przodu. Wysokie tony są jedwabiste, łagodne, gładkie. To wkładka dla tych, którzy chcą relaksu, czerpania radości z muzyki, a nie walki z ostrymi krawędziami detali. Góra jest obecna, ale jest ona podana w sposób kulturalny i też szczegółów nie zabraknie. E, dźwięk jest naprawdę dużej skali, taki zwany big sound. Bardzo muzykalna, Wybaczająca słabsze realizacje płytowe, sprawiając, że każda płyta brzmi co najmniej dobrze. Rekomendacja? No myślę, że to jest najbardziej uniwersalna wkładka z tych wszystkich. Nawet pop, nawet duża klasyka, czy rock koncertowy, stadionowy. Bez problemu sobie na tej wkładce poradzą i będzie naprawdę no, taki step up od Denona. No i Goldring. No tych wkładek chyba przetestowałem najwięcej w życiu i też miałem kilka okazji e, instalować. Brytyjski Goldring produkuje wkładki od tysiąc dziewięćset szóstego roku. Ethos to ich flagowiec, będący sumą ponad wieku doświadczeń w budowie przetworników analogowych. Mamy aluminiowy korpus, wspornik aluminiowy o bardzo niskiej masie, szlif Vital Light Contact, masa siedem i siedem, podatność piętnaście, więc typowo pod ramię średnie. Bas wzorcowo zbalansowany i rzetelny. Jest szybki, sprężysty i bardzo brytyjsko poprawny. Nie dominuje, ale zawsze jest tam, gdzie być powinien, z dobrą definicją faktury. Średnica jest neutralna wręcz do bólu. Goldring nic od siebie tutaj nie narzuca, on jest tylko przekaźnikiem tego, co wyryto na płycie winylowej. Średnica jest ekstra czytelna, liniowa i spójna z całą resztą pasma. Wysokie tony czyste, bardzo rozdzielcze i precyzyjne. Ten szlif świetnie radzi sobie ze śledzeniem wewnętrznych rowków płyty, co eliminuje zniekształcenia, szczególnie pod koniec strony. Scena jest stabilna, lokalizacja źródeł pozornych wzorowa, równowaga tonalna również. Tu nie ma tak, że któryś z pasm bardziej dominuje. Generalnie spójność to jej drugie imię. Muzykalność tu wynika bardziej z poczucia obcowania z produktem kompletnym i mocno rzetelnym. E, powiedziałbym, że jest to wkładka dla osób szukających prawdy w nagraniu, e, też uniwersalności, a przede wszystkim spokoju i balansu. Następna wkładka Leson L S dziesięć M K dwa. No to też znajdziecie gdzieś tam recenzję na moim kanale. Muszę przyznać, że ta wkładka <laughs> wygląda prawie jak chińskie Koetsu. Mm. Oczywiście jest ona ceniona w, w różnych forach za rzemieślnicze podejście i unikalnie takiej masowej produkcji. Każda sztuka jest tutaj traktowana jak małe dzieło sztuki. Wspornik borowy, szlif line contact, masa dziewięć, podatność dwadzieścia. I to już jest najwyższa podatność w całym tym zestawieniu. Ramię zatem średnie, no i też lżejsze, jak najbardziej lekkie. Bas jest tutaj fantastyczny, bardzo organiczny, e, miękki, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Nie uderza jak młot, ale płynie jak żywy instrument. Ma świetną barwę, pozwala poczuć wibrację pudła rezonansowego instrumentów basowych, a przy tym ma całkiem niezłą kontrolę. No i też potrafi zejść nisko. Średnica to też jest mocny punkt tej wkładki. Absolutna poezja tekstur. Wiolonczela, gitara akustyczna czy fortepian brzmią niesamowicie prawdziwie, z naturalnym wybrzmieniem drewna. Średnica jest namacalna i bardzo intymna zarazem.
Wysokie tony raczej słodkie, detaliczne, ale zachowują ten poszukiwany analogowy sznyt. Nie tną uszu, lecz delikatnie muskają, pokazując bogactwo harmonicznych instrumentów. To nie jest wkładka, gdzie brzmi podobnie jak C D. Absolutnie. Buduje całkiem sporą e, scenę. Czujemy fizyczną obecność muzyka w pokoju. Muzyka jest tutaj wpisana w D N A. To wkładka do czerpania czystej przyjemności z barwy. Muzyka akustyczna, jazz, małe składy wokalne czy blues. Jak najbardziej pod tą wkładkę. No i na koniec wkładka, której chyba najmniej w życiu instalowałem, może ze dwie sztuki, czyli Shelter pięćset jeden. No teraz to już powiedzmy o wersji trzeciej. To japońska firma, firmy Yasao Ozawy, byłego inżyniera Fidelity Research. Pewnie możecie ich wkładki znaleźć gdzieś na portalach aukcyjnych. Są oczywiście od lat synonimem tradycyjnej japońskiej szkoły muzykalności. Budowa: aluminiowy blok korpusu, borowy wspornik, szlifniów elliptical, masa osiem i jeden, podatność dziewięć, więc dość sztywne zawieszenie, ramię średnie i mimo nie aż takiej dużej wagi, myślę, że najfajniej zagra z ciężkim ramieniem. Bas jest mięsisty, twardy, doskonale kontrolowany. Ma świetny fundament i barwę, dając nagraniom poczucie solidności i spokoju. Bas nie dominuje, ale stanowi tutaj niewzruszoną podstawę. Średnica, no to z tego słynie pięćset jeden. Nazywano ją, powiem, jakiś czas temu Koetsu dla początkujących, dla ubogich. Ma niesamowitą gładkość, płynność i bogactwo średnich tonów, które sprawiają, że wokale brzmią mm, majestatycznie? Chyba tak. Wysokie tony są delikatne, gładkie i powiedziałbym, że lekko wycofane na samym skraju pasma. Oczywiście dzięki temu nie czujemy tutaj zmęczenia i, i mamy takie wrażenie, że nawet po kilku godzinach słuchania muzyka wciąż nas cieszy, chociaż tej góry nie ma tak dużo. Płynność tej wkładki to również jest znak rozpoznawczy. Ta muzyka po prostu płynie przez pokój, tworząc spójny, relaksujący obraz dźwiękowy. Wybitna muzykalność dla fanów klasycznego analogu. Rekomendacja: muzyka wokalna, jazz, klasyczna, w mniejszych składach, jak najbardziej. Pamiętajcie, że żadna z tych wkładek nie zagra na sto procent, jeśli zlekceważycie temat przedwzmacniacza. Przy niskich napięciach wyjściowych, szczególnie Z X czy, czy powiedzmy Leson, potrzebujecie ciszy i precyzyjnej regulacji mm, impedancji. Bez odpowiedniego dopasowania do parametrów wkładki możecie stracić albo dynamikę, albo zdusić bas lub zbytnio wyostrzyć tony wysokie. Wybór wkładki to dopiero połowa sukcesu. Drugą połową jest odpowiedni mariaż z przedwzmacniaczem czy transformatorem typu step-up. Dopiero wtedy analog pokaże swoją prawdziwą, niszczycielską dla cyfry potęgę. Tak jest. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Cześć.